Skąd wiadomo, jaki obiektyw potrzebujemy, jeśli dopiero jesteś na początku przygody swojej fotografii? To ja polecam wziąć po prostu telefon i w telefonach obecnie mamy przynajmniej trzy obiektywy. Czasem są też takie obiektywy jakby pośrednie wartości. I zazwyczaj jest tak, że mamy ultra szeroki, czyli w tym przypadku zrobię Asi takie zdjęcie ultra szerokie. Dobra. Też mamy obiektyw taki główny, on najczęściej ma około dwudziestu ośmiu milimetrów, tak jest najczęściej, więc też zrobię Asi zdjęcie. Dobra. I często mamy też zoom, ja w tym przypadku mam tutaj trzykrotny zoom, więc spróbujemy, to jest taki odpowiednik pewnie obiektywu około siedemdziesięciu do osiemdziesięciu milimetrów, więc zrobimy kolejne zdjęcie, to już bardziej portretowe. Tu nie używam jakiegoś rozmywania tła. Patrzymy, który efekt nam się podoba albo którego szukamy, czyli tu mniej więcej jesteśmy w stanie określić, która ogniskowa może być fajna. Łatwo powiedzieć, który obiektyw będziemy potrzebować na początku, czyli możemy sobie przeglądać nasze zdjęcia, na przykład jeśli potrzebujemy aparatu na wyjazdy. Warto prześledzić to i wtedy wiemy, jakiej ogniskowej będziemy potrzebować. Może się okazać, że na przykład nie potrzebujemy dużego, ciężkiego zooma, tylko wystarczy nam jeden obiektyw, na przykład trzydzieści pięć milimetrów lub pięćdziesiąt milimetrów, w zależności co lubimy fotografować.